Siemanko! Dzisiaj idziemy na dni otwarte do mojej szkoły, do której będę chodziła już od września.
Tak, Anastazja będzie chodziła do tej szkółki od września, więc...
Wiecie, do kowi, zaczynamy!
To co, Nastusia, idziemy teraz do twojej szkółki, spróbujemy coś nagrać. A co jeszcze będzie w tej szkole teraz się odbywać?
Dużo słodyczy!
Co?
No.
Ja nic nie mam o słodyczach, ale wiem, że będzie turniej jeszcze, gdzie występuje Wiktoria.
I inne przyjaciółki!
No i zobaczymy, może uda się coś nagrać, jak Wiktoria występuje, bo ona bierze udział dzisiaj w zawodach w zbijaka.
Czyli tak.
Czyli rzucać piłką, żeby strącić kogoś i nie dać się zbić komuś.
Tak. To jest
Dobra, to widzimy się w szkole, jak się uda coś nam nagrać. Na kogo czekamy?
Gra na stację.
Z mamą przyjdzie i może z siostrą, co? Trochę ludzi już jest. Halo, gdzie idziecie? Do świetlicy?
Miałaś powiedzieć, czy ci się podobało w szkole.
Fajnie było. Jedźcie i tutaj będzie tak pokazane, jak to
To nie, to już jesteśmy już po tym, co pokazywałem. Ja tam nagrałem trochę momentów i coś tam powrzucam. Nawet to, jak Wiktoria bierze jeszcze udział w turnieju, jest noc, a ona jeszcze bierze udział, co?
Ona jedzie chyba, jak się stąd czy tamten, taki ten pierwszy, to ona już idzie, to zamiana się przyjaciółką. No cudownie.
Cudownie, będziesz chciała chodzić tam do szkoły?
Tak. No zobacz.
A sale fajne?
Plastelina, ale szukaliśmy ją i nie znaleźliśmy.
To jak wróciliśmy, bo byliśmy zobaczyć, jak Wiktoria tam...
I byłam głodna.
Szliśmy na świetlicę i zobaczyć, jak Wiktoria tam rywalizuje.
I
Weszliśmy z powrotem na górę i już nie było, nie? Plastelinki, akurat ta sala się zamknęła.
byłam głodna. I powiedziała mi cię pić.
No i nie czekaliśmy już na Wiktorię, tylko wróciliśmy.
I do domu!
I Anastazja zdążyła sobie zjeść już kolację, zaraz się wykąpiemy i jak wróci Wiktoria, to jeszcze Wiktoria opowie, jak jej poszło na turnieju.
I zapiłam cię. Mhm.
Powie, co tam jeszcze w szkole możesz ciekawego znaleźć.
I będziemy...
I przetestujemy.
A
Możemy powiedzieć, to będzie popcorn
popcorn z M&M'ami.
z M&M'sami, no, z kawałkami M&M'sów. I tak pokazane jest na obrazku. Oryginalny popcorn z M&M'sami. Jeszcze był ze Snickersem, z Marsem i nie pamiętam.
Aha.
Ale to wiem, że Anastazja i Wiktoria lubią M&M'sy, a Anastazja Snickersy ostatnio, bo orzechy, coś ma jakiś uraz i nie chce jeść orzechów.
Ja wiem. Miam, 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 miam.
Dobra, to przyjdzie Wiktoria, to jeszcze nagramy kawałek, tak?
A, miam, miam, miam.
A my się już wykąpiemy.
A, paci, a, paci, a, paci, a, paci, a, a, ha, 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 pa.
Pewnie widzowie się zastanawiają, czemu pokazujemy, jak jest tak ciemno. A Anastazja ma sufit podświetlany.
A chcecie zobaczyć to,
Jaki dasz kolorek? A.
jak to robię? Patrzcie, ja to robię. Można tu też, ale patrzcie, tu się robi tak już.
Ciemno, jasno.
A tu jest jasny później.
No i co jeszcze możesz zmienić kolory?
Różowy, może być zielony, żółty. Zielony to i daccy, jaki taki idzie.
No, tak przez... O, teraz czerwony.
O, to jest taki zielony, niebieski, taki jasny.
No jasno niebieski, jeszcze jest ciemno niebieski.
No, ten, o, to, o, ten jest ciemny. Mogę taki kolorowy.
No to poczekaj. No to pokaż, jak robisz sama.
Czekaj, czekaj, nie mogę.
No, Anastazja miksuje <laughs> kolory.
<laughs>
Dobra, trzeba zobaczyć. Wiktoria opowiecie, tak?
I tak nie robię rzeczy. Tak klikam. Wiki.
Dobra, Wiktoria. Jak już jesteś, to powiedz, jak poszło twojej klasie?
Dobrze.
Dobrze, to znaczy, które miejsce?
Pierwsze.
No i gratulacje. To teraz widzowie mogą pogratulować Wiktorii w klasie, że wygrali. Anastazji, że tak fajnie jej się spodobała szkoła, bo już zdążyliśmy trochę poopowiadać.
Ale widziałeś, jak tam jest takie, jest sala 33, tam gdzie jest mega biało?
A na którym piętrze? Na samej górze?
Nie, pierwszym.
To my byliśmy na samej górze tylko.
Przecież tam przechodziliście.
No to nie zerknęliśmy.
To tam jest tak biało jak w szpitalu.
Aha. Dobra.
A no bo 1-3 czasami ma na górze albo na samym.
Teraz tylko na górze. 1, 3. Jak ty chodziłaś, to był...
Popcorn!
Nie, tylko ja miałam na dole.
Emicamy! Popcorn emicamy.
Twój rocznik tylko miał na dole? A potem już wszystkie inne...
Idziemy?
Niektórzy też mieli na górze.
Aha.
Idziemy, testujemy popcorn emicami.
I w marcu, czyli za miesiąc jakby,
No nie, no już jest marzec.
Kawić miał szczęście.
no to któregoś marca będziemy, jedziemy do Tata, a tu teraz jest najbliżej koło nas Czerwonak czy Kicin?
Kawić miał szczęście.
Stąd najbliżej Kicin.
No to jedziemy do Kicina i tam będziemy reprezentować, moja klasa będzie reprezentować naszą szkołę i tam będziemy grać.
A moi tutaj się napić miałczą.
To będziesz musiała potem opowiedzieć, chyba że będę miał wolne i uda się coś nagrać.
Chodzimy dziś.
Ty pojedziesz ze mną? Nie, nie, nie.
Ja pojadę z tobą.
Nie. Nikt. <laughs> No bo to jest szkolne. Albo może przyjść.
Szkolne, szkolne. Jest to można idzie. Swoją córeczkę mogę.
A ty, Wiktoria, możesz powiedzieć coś, co warto zobaczyć w szkole u was.
Cool.
Oprócz tej białej klasy, <laughs> której już powiedziałeś, że jest cała biała.
To nie była biała klasa, tylko taki, nie biała klasa, tylko po prostu,
Ja! My
Pokój taki biały.
tak nie, taki korytarz biały cały.
szukaliśmy pias.
A to może był i nie...
Patrz, jak na przykład tu, pamiętasz, tu byliśmy
Tata.
No ale to <laughs> tu.
ja przyszłem i się spotkaliśmy, pamiętasz?
No.
Tam przy schodach. I tam, jak pójdziesz tam w prawo, jest sala 33, jest tak biało, jak w szpitalu.
Tak, co my wchodziliśmy do góry. Aha.
Ale tata, nie rozumiesz, co ja do ciebie mówiłam.
A w jakich salach byliście?
No w tych na...
Szukaliśmy cały czas piasek.
komputerowej,
No,
No, tata.
tej mechanicznej, gdzie te robociki są sterowane pilotami.
Maja! Mogę coś powiedzieć, widziałam Maję.
Jakie robociki?
Maja!
To może to tylko rozłożyli.
Widziałam Maję. Widziałam Maję.
No, cioci Aldony była ta Maja.
A tata,
No.
I ona tam na tym robociku właśnie coś tam robi.
tata,
Że tabletem się kierowało, jakie robociki śmieszne jeździły.
tata, tata. I wie, no bo my cały czas...
A to pewnie jest na robotyce.
No. No mów.
Bo my cały czas szukaliśmy z tatą ten plastelin i plasteliny i ja byłam głodna i picie mi się chciało.
Plasteliny. No bo w jednej sali była plastelina, my zeszliśmy na dół do świetlicy, zobaczyć, jak wy rywalizowaliście, weszliśmy na górę i już nie było plasteliny, już sala się zamknęła.
I cały czas szukaliśmy. Ja jedyny raz widziałam. To może już pokażę dam M&M's lub popcorn.
No już...
A byliście w
No mini M&M'sy.
Czemu tu jest otwarte?
bibliotece?
Nie.
Ej, ale wiesz tam...
Bo tu się otwiera.
A czemu nie byliście w bibliotece? Byście coś zostali.
To trzeba było nas prowadzić. Ja nie znam tej szkoły przecież, nie chodziłem po niej. Mieli ten wolontariusze nas prowadzać i się rozpłynęli ci uczniowie wszyscy.
Ale ja gram.
Woda?
No.
Okej.
Dobra, tam to jak będzie rozpoczęcie klasy, to wtedy wam
Okej.
Roku szkolnego.
wszystko pokażę.
Nie mieć.
A mogę iść, jak będzie rozpoczęcie Anastazji, to mogę iść po każdej z innym.
Tylko ja nie wiem, jak ty będziesz miała w tej samej godzinie.
Nie mogą mieć o tej samej godzinie, przecież trzeba dwór zająć albo całą salę.
Aha.
A tatę twórcę.
To może część będzie sala, część...
Wiem, jak
Ale jak będzie
Aha.
swoją tworzyłam.
padało, to jak jedna będzie część na dworze? Tata nie ogarnia.
Ale nie ma kulek. Są jakieś z kulkami?
Ja mam.
O, pokaż. I spróbuj.
O, też jest. Ale...
A ty miałeś całego popcornu spróbować, a nie samej kulki. A nie... Daj spróbuję, żeby była kulka. No i tyle wziąłem i ja coś szczęścia nie mam. Dobra, Wiktoria mi dała. Ej, fajnie pasuje.
A ty chciałam dać.
Nam to smakuje.
Tata, ale na przykład, bo na przykład te osoby, które nie grały, to one mają normalne lekcje, jak my będziemy tam w Kicinie.
A ja nie wiem. Wiem na pewno, że ten popcorn ze wszystkich do tej pory, co próbowaliśmy na tych karmelowych, smakuje mi najbardziej. Więc jakbym miał ocenić, to daję dychę.
A ja daję pionę. Ja daję pionę.
No na pewno. Ja widzę twoje oczka, jak się świecą, jak ci smakuje.
Pionkę.
5 na 10?
Nie!
A co pionę? Że przybijasz mi pionę?
No, pionę chcę. <laughs>
A!
No mogliście chodzić z Nadią, bo Nadia chodzi do tej szkoły już.
Ale no, chodziliśmy z nimi, poszliśmy na te twoje zawody.
No i ciebie zamknęliśmy, oni już
A nagle odwracamy się i ich nie ma.
A no powiedziałam, jak poszli.
sobie poszli.
No to ja nie widziałem, jak poszli.
No bo ja grałam, kurde.
Oni tak, a my? Oni tak.
Ale nagraliśmy ich trochę też.
I tak oni.
Dobra.
To mogę powiedzieć
Ocena popcornu.
10 na 10.
8.
No dobra.
Pyszne. To tylko ja z tatą jem.
No przecież 8 to jest wysoka ocena dalej.
<laughs> Żartuję.
Dobra, ale i tak wiem, że Anastazja pewnie smakuje jej najbardziej ze wszystkich popcornów.
Widzicie? To i to i ta. No ja.
Ty lepiej powiedz, gdzie jest ten kawałek, co odpadł.
No ja nie wiem!
Ale <laughs> czemu krzyczysz?
No bo nie wiem, a ty powiedz, ja wiem.
Nie powiedziałem, że wiesz, tylko zapytałem, czy wiesz.
Spadł tam. Albo tu. Ocior.
Sioigiego i...
Nie, zapomnijcie o...
A co nie zapomnijcie, a co to już koniec odcinka? Bo ja nie wiem, tak nagle przestałaś mówić. <laughs> To już koniec, ziomale. Kończymy odcinek? <laughs> Wiktoria zmęczona po zawodach i nie ma siły gadać.
No zapomnijcie o łapach w górę, subskrypcji, buziaki się pa!
<laughs>
Dobry ten popcorn.